Cześć widzowie, cześć youtuberzy. Słuchajcie, <clears throat> pod filmikiem z grzanymi manetkami i zapytaniem o używanie rękawic z Goretexem w połączeniu z grzanymi manetkami, fajna odpowiedź. W tym pytaniu od Stanik napisał, wyjaśnił, dlaczego było takie pytanie. W tym pytaniu pewnie było odniesienie do jakiegoś vloga czy materiału filmowego, już nie pamiętam, gdzie to ostatnio ktoś mówił, że podobno membrana Goretex uszkadza się od wysokiej temperatury manetek. Że ludzie później narzekali, że membrana później e, nie działa i przyczyną właśnie ponoć są grzane manetki, że one niszczą właściwości membrany. Czy to prawda, czy nie, to nie wiem, ale było gdzieś ostatnio takie info. E, I chłopak znalazł, że było to na kanale Motosapiens. No więc słuchajcie, idąc za ciosem, postanowiłem to sprawdzić i napisałem stosowną wiadomość do producenta Goretex. I dostałem odpowiedź. Odpowiedź jest następująca, którą tam też Wam pokażę. E, mianowicie odpisali, że membrana jest e, niezniszczalna od temperatury minus dwieście tam chyba sześćdziesiąt do plus dwieście sześćdziesiąt stopni, więc to nie jest prawda, że grzane manetki w połączeniu z Goretexową membraną, a może inaczej, że używanie rękawic motocyklowych z membraną Goretex i podgrzewanymi manetkami niszczą membranę Goretex. Nie, ona będzie działać tak samo, także mamy to definitywnie wyjaśnione. Ale ciekawe pytanie, fajnie, że to sprawdziliśmy. Też miałem takie wrażenie, że to po prostu nic się jej nie dzieje, tej membranie, bo używałem wielokrotnie rękawic właśnie z grzanymi manetkami w połączeniu i to jest, to jest dobre. To w ogóle jaki to byłby sens stosowania tego Goretexu w zimowych rękawicach, kiedy grzanych manetek nie możecie użyć, więc wiecie, wiecie na czym sprawa wygląda. Zobaczcie sobie, to jest mail, który dostałem od Goretexa i to, i to tyle, tak króciutko na to pytanie. Myślę, że jak będę miał więcej czasu, to jeszcze nagram Wam pyta-, e, odpowiedzi na inne pytania, które pytaliście. E, a jeśli chodzi o cenę rękawic, tych, które pokazywałem, e, z Yamahy, to wejdźcie sobie na yamasklep kropka p l, tam te ceny są, tam możecie je znaleźć. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Teraz było tak szybciutko, piąteczka. Cześć!